Wiem, że dzisiaj jest środa i powinno być Ferrari w cenie Skody. I nawet byłoby, bo dziś wracam do Polski i jeszcze bym miał szansę coś nagrać i pokazać wam, tym bardziej, że e, parę rzeczy się wydarzyło, nie do końca wszystkie pozytywne, e, bo na przykład jest pierwsza rzecz, e, znaczy kolejna rzecz, o której wam mówiłem wcześniej, czy oby wszystkie części na pewno będą pasowały, nie wszystkie pasują, ale o tym, o tym opowiem wam przy następnym razie. E, ale utopiłem telefon i nie mam żadnego telefonu. Mam teraz pożyczony, nie, więc nie mam czym nagrywać. Utopiłem telefon, mam nadzieję, że go szybko odzyskam. E, więc przy okazji w międzyczasie pokażę wam coś, co, co mnie, czego miałem nie publikować, ale e, to oczywiście tak czy siak jest silniejsze ode mnie. Zobaczcie, jak wyglądało te parę motoryzacyjnych dni w Maroko, bo w Maroko też można znaleźć. Niestety nie nagrałem tych wszystkich francuskich samochodów, z którego Maroko najbardziej słynie, ale to jest w ogóle coś fenomenalnego. Słuchajcie, jeżeli ktoś uważa, że francuskie samochody są do kitu i do bani, powinien przyjechać do Maroko i nagle zobaczy, że z ostatnich pięćdziesięciu lat te wszystkie francuskie samochody tutaj jeżdżą. Z wypożyczalni też zresztą miałem Francuza trzysta jeden. Zrobiłem nim, słuchajcie, e, niespełna dwa tysiące kilometrów, tam tysiąc dziewięćset coś. Spalił poniżej pięciu litrów oleju napędowego na sto kilometrów. Nie ma amortyzatorów, nigdy nie miał od samego początku. Eee, no ale tutaj w Maroko się nikt takimi rzeczami nie przejmuje. A, i łożysko z prawej strony strasznie wyje, ale działa, jeździ, funkcjonuje i był jedną z lepszych bryk tutaj. Zobaczcie, co udało mi się znaleźć w Maroko, bo jest parę takich motoryzacyjnych polskich klimatów. A swoją drogą, to tak wygląda wypożyczalnia samochodów. Właśnie go oddaję i tu nie ma żadnej budki. Dzisiaj rano dostałem, e, dostałem od nich telefon, że powinienem poszukać na parkingu numer dwa gościa w czerwonej kurtce. Stoi tam gość, znalazłem go. Nie mają żadnego biura ani nic, tylko gość w czerwonej kurtce po prostu oddaje i zbiera kluczyki. Oczywiście to ta tańsza wypożyczalnia, bo droższe są. A, znalazłem biuro wypożyczeń. Biuro wypożyczeń znajduje się tu. No właśnie, w bagażniku. Słuchajcie, jest projekt Polskie Porsche. A może zrobić kolejną wariację? Marokański Polonez. Zobaczcie, co ja znalazłem w Maroku. Takie cudo stoi na stacji benzynowej i to mało tego, słuchajcie, jest do sprzedania. A, już tutaj kurde nic nie widać. Teraz spróbuję to jakoś doświetlić. Dobra, wracam. dwa tysiące szósty rok, jest numer telefonu, a Pold już wygląda tak.
No dobra, no jest troszeczkę pomodernizowane. Ma wrzucone światła od czego? Od Peugeota pewnie jakiegoś. Ale z drugiej strony, <laughs> o, znaczek Volkswagena. Trochę takie polskie Porsche. Też ze światłami od czego innego było. Tu jest dodatkowa wkładka z napisem Renault. A poza tym wszystko wygląda tak, jak, tak jak być powinno. Patrzcie. To co? Marokański Polonez? Kurde. Swoją drogą chyba ze mną coś jest nie w porządku. W kraju, w którym jeździ tyle pięknych francuskich samochodów z ostatnich pięćdziesięciu lat produkcji, ja się zatrzymuję i znajduję gdzieś po nocy Polonezę. No trudno, tak już mam.
Mm, teraz. Tędy, tymi zakrętasami. Ziu, ziu, ziu. Ziu, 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 ziu. Naprawdę trudno się z tym zgubić. I my to przejechaliśmy.
No przejechaliśmy, przejechaliśmy, bo ta droga wygląda tak. Jest to podobno najpiękniejsza droga w całym Maroko, więc musieliśmy tutaj podjechać. Tak wygląda.
A jak się nazywa?
Dades.
That is George.
Dades George. Tak, tak. Dades George. Ty też robisz kino z tego? Też.
Pokażę, tata, już zobacz, jak to wyszło mi. Patrz, trzy, cztery, patrz. Jeździliśmy mm, teraz. Tędy, tymi zakrętasami. Ziu, ziu, ziu.
Która no, jest dosyć prawdziwą pustynią. Tak wygląda. Bo nazywa się Sahara, więc jakby to raczej jest prawdziwą pustynią z prawdziwego zdarzenia. I oprócz tego, że są tutaj wielbłądy, to oczywiście są samochody, którymi się jeździ, którymi się, które, które tutaj funkcjonują i działają. I to chyba <laughs> najlepsze miejsce do testu. I teraz zobaczcie, co w tle jedzie. Jedna Toyota Hilux, druga Toyota Hilux. No właśnie, bo to jest, słuchajcie, królestwo e, Toyoty. I teraz chcę wam pokazać samochód, którym teraz jedziemy, który wygląda... To wygląda jak całkiem niedawno e, byłby, wyjechałby z jakiegoś e, salonu, bo, bo naprawdę nie jest zajechany, ale
Samochodem.
tak wyglądają oczywiście te nasze warunki. Ale ten samochód, słuchajcie, ma przejechane i to widać po tej desce rozdzielczej, która jest zmatowiała, ale tam na zegarze jest osiemset jedenaście tysięcy kilometrów. osiemset jedenaście tysięcy kilometrów. Pan nigdy nie wymieniał w nim silnika, nie robił jakichś większych napraw. Ten samochód od nowości działa, jeździ, funkcjonuje i jeździ od nowości po pustyni.
A czy możesz powiedzieć, że jestem jedyną osobą, która wzięła autostop czas na pustyni?
Fajną opcją jest to, że są tutaj wyprawy organizowane takimi sprzętami jak te, które stoją z tyłu. W większości stare dwieście pięć, ale są Renault cztery, e, są e, Golfy dwójki, trójki, e, przeważnie taki, taki złombol po francusku. E, samochody, które są tanie, lekkie, z napędem na przód i są do przejazdu e, przez pustynię na innej oponce, trochę wzmocnione. O. I takie wyprawy tutaj cały czas są na Sahara organizowane. Sahara. Co można znaleźć na pustyni? Oprócz piasku, nieśmiertelnych Toyot, które jeżdżą dosłownie wszędzie i w każdej konfiguracji. To co ja mogę znaleźć? Tu jestem, halo. Tu. Bo co ja mogę znaleźć? Znaleźć oczywiście samochody. I to fajne, i to niesamowite. Zobaczcie, wystarczy się rozejrzeć i zobaczycie ten niezwykły wzór, który jest bez wątpienia symbolem napędu na cztery koła, czyli Jeep Willys. Samochód, o którym mówi się, że wygrał drugą wojnę światową. Dlaczego? Bo stoimy obok marokańskiego Narodowego Muzeum Samochodowego. Chodźcie do środka. Wita nas szkielet Forda T. Znaczy jakby taka wydmuszka Forda T, która jest zbudowana z e, oblachowań od samochodu z tej pierwszej wersji, ale w rzeczywistości z Fordem T tutaj nie będzie wiele wspólnego, bo muzeum poświęcone jest wszystkim autom z napędem na cztery koła. Chodźcie do środka. Na sam początek jednak jest Ford T, tylko że w takiej niecodziennej wersji. Jest to interpretacja Forda T, która powstała na bazie Suzuki. Zobaczcie, podwozie, rama, zawieszenie pochodzi z Suzuki. Jak śmiesznie zaadaptowali przednie zawieszenie, które jest oczywiście na, na sprężynach, do karoserii Forda T i to w tej pierwszej wersji jeszcze na tych kwadratowych karoseriach. Okej. Następna, następne auto to kolejny Ford, Ford A. Oczywiście Ford A również nie występował w wersji z napędem na cztery koła, ale tu jest model zbudowany na bazie Jeepa Wranglera z dwa tysiące siódmego roku. Tak naprawdę to z Fordem A ma niewiele wspólnego z prostego powodu. Kompletnie zatracone zostały proporcje. Jest za długa maska względem błotników, no bo nie można było zmieścić pewnie silnika, który jest przesunięty. Samochody przedwojenne były troszeczkę inaczej budowane, a trapa była przesunięta do tyłu względem błotników. Dziś samochody projektuje się zupełnie inaczej, więc stawiając na nich karoserię samochodu z lat dwudziestych na nowoczesną ramę, zawsze tworzymy takiego potworka.
Auto Union, czyli Munga z lat sześćdziesiątych, niemiecki samochód terenowy. Zresztą swoją drogą o tym się mówi, że to jeden z tych samochodów, który tworzył napęd, legendarny napęd cztery na cztery, który potem był wykorzystywany między innymi przez Quattro, a a propos legendy, to największa, bez wątpienia legenda, czyli legendarny Jeep Willys. A to jest francuska wariacja na temat Jeepa Willisa, bo zobaczcie, to jest samochód, który jest zrobiony w skali, ale jest napędem elektrycznym. W dwa tysiące jedenastym roku Francuzi zbudowali coś takiego. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Lord Frieder.
Jak Lord Vader, no.
Lord Frieder, siedemdziesiąty siódmy rok. Okej. Dobra.
Tam
Kolejny, yy, kolejny Amerykan, ale przechodzimy do samochodu, który podczas drugiej wojny światowej też zrobił mnóstwo zamieszania. Zresztą, słuchajcie, to jest samochód, który też doskonale jest znany chociażby z polskich filmów, takich jak, nie wiem, Baza Ludzi Umarłych. Dodge trzy czwarte, jeszcze ten w wersji komandorka, czyli w wersji osobowej, e, czyli nie dwuosobowy samochód z paką z tyłu, tylko taki bardziej reprezentacyjny, dużo bardziej poszukiwany egzemplarz przez e, kolekcjonerów. I teraz wielka chwila! Na środku pustyni, Sahary, w muzeum, co znajdziecie? Tadam! Duma, Honker. I to ten z ostatniej ich produkcji Honkerów, dwa tysiące trzynasty rok. Honker również się tu znajduje. No ale słuchajcie, bo można jakby mówić o tym Honkerze, że jest to samochód, który ma wiele wad, ale z drugiej strony zobaczcie, że ten samochód przez to, że pojawiał się w konfliktach zbrojnych różnych na całym świecie przez ostatnie lata, to też samochód, który swoją drogą odegrał i ma swoje znaczenie w dzisiejszych czasach motoryzacji, ale widzę, że w ogóle ten jest nieźle wyposażony, bo oprócz tych dziwacznych opon, które na nim są, które w pol-, jakby w polskich warunkach nie występują, ma webasto, bo one miały po prawej stronie webasto, czyli ogrzewanie postojowe. Jak jest ta rurka, to znaczy, że mają webasto. W fajnej, topowej wersji z wyciągarką, ze wszystkim. Chociaż dziwne, że w tym kolorze, bo powinien być w kolorze pustynnym.
Na tyle jest.
Przepiękna kolekcja amerykańskich samochodów e, terenowych, takich cywilnych samochodów terenowych z lat sześćdziesiątych i z lat siedemdziesiątych. Spójrzcie na tego Internationala, który jest no, no, pięknym samochodem, e, niezwykle prostym konstrukcyjnie, niezwykle prostym designersko, ale jest przepiękny. Chevy Blazer z siedemdziesiątego drugiego roku, w ogóle w perfekcyjnym, idealnym stanie i samochód, który kradnie wszystkie serca e, od niedawna, bo stał się w ogóle jakimś absolutnym hitem w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy sobie o nim przypomnieli, czyli Ford Bronco w tej pierwszej generacji. E, Bronco, który Który jest dziś też tak zwanym restomodem, bo często powstają te restomody na bazie tego samochodu, czyli wyłącza ci się.
Wszystko mi się wyłącza ciągle. Ciągle wszystko mi się wyłącza, ja tylko sobie trzymam.
Dobrze, to staraj się, ja spróbuję wykorzystać potem to twoje nagranie, ok? Dobra? Super. Więc w Stanach, słuchajcie, oglądałem w Kalifornii takiego Bronco, który był restomodem z nowoczesnym silnikiem, z nowoczesnym zawieszeniem, z klimą, ale z zewnątrz dokładnie tak samo wyglądający jak ten. Tym bardziej, że zdejmuje mu się ten cały hardtop i jest fajnym kabrioletem z napędem na cztery koła. Jest genialny. Jeep C J otwiera trochę szaleństwo jeepowe. Widać, że właściciel tej kolekcji ma totalne, e, totalnego świra na punkcie Jeepa. Wiecie dlaczego? Bo to jest Jeep Wrangler, a właściwie dwa Jeepy Wranglery, które zostały połączone ze sobą i one jeżdżą, i one działają i funkcjonują. Zobaczcie, jedna szyba, druga szyba, przecięte, e, przy, obcięte z boku i połączone. I teraz tak. Zobaczcie, połączone zostały dwa samochody, zostały obcięte po fragmencie i zostały im zostały dwie, e, dwa małe końcówki, prawa i lewa. Więc co z tymi końcówkami? No przecież nie może się nic zmarnować. No więc proszę bardzo, jest z jednej strony najszerszy Jeep Wrangler, z drugiej strony najwęższa wersja.
Jezus idzie!
Dobrze mi idzie, Tosiek? No to super.
Tylko mi tak nie fajnie.
Samochód, który zdobył, tak naprawdę on zdobył większość teren, najbardziej hardkorowych terenów na świecie, czyli słynny uaz Ogórek, który, którego znajdziecie wszędzie na wschód od polskiej granicy, od, od polskiej granicy właściwie do Chin.
Ogórek.
Wszędzie ten samochód dojechał w najtrudniejszych, najbardziej hardkorowych warunkach. Tu jest nowa wersja tego łaza. Przepiękny. Pierwszy raz go widzę w tej konfiguracji, tak otwartego, ze zdjętymi drzwiami, ze zdjętą szybą. Przepiękny Land Cruiser, który pokazuje totalną klasę japońskiej motoryzacji tych lat osiemdziesiątych. No w ogóle ja się totalnie w nim zakochałem. Przepiękny jest. No i oczywiście, jeżeli jesteśmy przy Toyotach, to nie można zapomnieć o F J-ach, czyli samochodach, które jakby zbudowały klasę terenową Toyota. F J osiemdziesiąty pierwszy, F J osiemdziesiąty czwarty rok. I teraz coś, z czym się też wcześniej nie spotkałem kompletnie. Zobaczcie. Terenowe Nissany, siedemdziesiąty dziewiąty rok i siedemdziesiąty drugi rok.
Zobaczcie, jak bardzo te patrole w tamtych czasach nawiązywały konstrukcyjnie do Land Rovera. Zwróćcie uwagę, że jest podobnie jak i w pierwszej serii. Te światła są tuż przy atrapie, błotniki są na zewnątrz, te dwa dodatkowe światła na bokach. To one bardzo nawiązują nawet stylistycznie do Land Rovera. Zobaczcie, ta szyba przednia i drzwi są Land Roverowe, kompletnie, jak i tył. Nawet te same przetłoczenia są. Dobra, tutaj troszeczkę wariacji e, nowszych, nowocześniejszych. E, Suzuki Jimny jako e, drogowy potwór. osiemdziesiąty rok e, Suzuki, też samochód, który tworzył nową epokę w tej historii. Jeżeli mówimy o samochodach terenowych, nie można zapomnieć o dwóch autach. Mercedes G-klasa, jedna z największych legend, jaka powstała. E, I oczywiście pierwsza generacja Range Rovera, bo to samochód, który dziś przechodzi jakby swój gigantyczny, e, gigantyczny, jak to się mówi? Jak się mówi, że comeback?
Comeback, taki powrót.
Powrót, powrót. Pierwsze serie, które są zrobione, dwudrzwiowe, kosztują jakieś niewiarygodne pieniądze. Ja nie rozumiem tego, dlaczego one są aż tak drogie, dlaczego tak bardzo zyskały. Natomiast faktycznie zyskały bardzo dużo na wartości i stają się takim przedmiotem pożądania kolekcjonerskiego. E, zobaczcie, to takie jak ten, czyli dwudrzwiowy, to jest już ten nieco późniejszy, ale jest niesamowicie fajny. Coś, co się nazywa Ibex. Nie wiem, co to jest.
Made in U K.
Ale nie, kompletnie nie znam tego samochodu. Mehari, czyli samochód, który, który spotkacie również na pustyni, samochód, który spotkacie na Lazurowym Wybrzeżu, samochód, który jest trendy i modny, um, oczywiście, który powstał na bazie Citroena e, dwa C V. E, to jest jakiś tunezyjski Willys Car. Nie wiem. Przepiękny Peugeot pięćset pięć z zapędem na, na cztery koła. Zobaczcie, jest to tak naprawdę to samochód, który wyprzedzał swoją epokę, bo e, tego typu crossovery, czyli samochody osobowe z napędem na cztery koła, kombiaki, to przecież samochody, które zyskały swoją popularność dzięki allroad, dzięki cross country i tak dalej, i tak dalej. A e, i to był moment końcówki lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych. Wtedy się wszyscy rzucili na te samochody. A zobaczcie, w latach osiemdziesiątych Francuzi chociażby robili Peugeota pięćset pięć, który, e, który tak wyglądał. Przepiękny. Niemcy robili e, Golfa e, Country. I to są samochody, które troszkę przestrzeliły swoją epokę, czyli powstały za wcześnie względem tego, co, co jak powinny powstać, bo dopiero dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat później świat docenił tę konstrukcję.
Patryk?
Iveco Mastiff, to nie wiem, co to jest. Kompletnie nie znam tych, tych samochodów.
A nie, a nie uważasz, że dobrze, że tamta marka się nazywała U M?
Mm? Ale nie jak Uma Thurman.
Mm. Nie, to tak. Mm. <laughs>
Mm. I teraz patrzcie na to. Chińska amfibia i chiński Hummer. I co ciekawe, ten samochód mijaliśmy po drodze na, w wojskowym malowaniu na wojskowych tablicach rejestracyjnych z Maroka. Ja się zastanawiałem, co to jest za dziwna odmiana Hummera. A to jest po prostu chiński Hummer. Spoko.
Czy możemy zakończyć pod tęczą?
Możemy zakończyć tak.
Idź w stronę słońca.
Idę w stronę słońca. Kończąc prawdziwie męsko ten odcinek, słuchajcie, moi drodzy, pozdrawiam was z Sahary.